Białe, nie białe, czarne, nie czarne. No, już teraz się od kary nie wykręcisz, mówiła mama, oglądając moją wiatrówkę. Wiatrówka była niedawno kupiona, ale pewnie zrobiono ją ze starego materiału, bo kiedy dzisiaj tylko raz zleciałem z tego nowego płotu, który postawiono u nas na podwórku, żeby zakryć śmietniki, zaraz się rozdarła i to w dwóch miejscach, na plecach i na rękawie. Mama była rozgniewana i zmartwiona i tylko powtarzała, że się nie wykręcę. A po co mam się wykręcać, mówię. Po pierwsze, nie ja ten płot koło śmietników stawiałem. Mnie wcale nie przeszkadzało, że śmietniki stoją na widoku. Innym chłopakom też, ale nikt nas o zdanie nie pytał. Postawili i już. Po drugie, nie ja wbijałem te gwoździe tak, żeby sterczały na wylot, ale mama nie dała mi do słowa dojść. Dosyć już tego, mówiła. Ja już nie wiem, jakimi słowami do ciebie przemawiać. Ile razy słyszałeś, uważaj, żeby nie rozerwać ubrania, szanuj, białe to białe, czarne to czarne. Czy ty po polsku nie rozumiesz? Mamusia to też. Jak to nie rozumiem? Rozumiem dobrze. Nie rozrywać to nie rozrywać. Gdyby mamusia powiedziała rozrywać, to co innego. Ale ci wyraźnie powiedziałam i powtarzam po raz setny. Nie rozry... Mamusia nie dokończyła, bo akurat do drzwi ktoś zastukał. Przyjechała ciocia Mania. I to było moje szczęście, bo ciocia, jak zwykle, zaraz od progu miała mamie bardzo dużo do powiedzenia. Z ciocią przyjechał Maciuś. I to było moje nieszczęście, bo Maciuś ma 3 lata i o byle co ryczy. Ciągle mu trzeba ustępować i do ręki dawać wszystko, co tylko chce. Akurat przyszedł po mnie Mietek. Ucieszyłem się, bo mama o wiatrówce zapomniała i myślałem, że mi się uda polecieć z nim do parku. Ale gdzie tam? Wszystko przez tego Maciusia. Mój złociutki, mówi ciocia, my tylko na pół godzinki do sklepu wyskoczymy. Zostawiam Maciusia pod twoją opieką. Wiem, że będziesz umiał go rozerwać. Tak, tak, dodała mama, rozerwij go trochę. Ani się nie obejrzałem, już mamusi i cioci nie było. A Maciuś tylko patrzeć, jak zacznie ryczeć. Słyszałeś? Mówię do Mietka. Słyszałem. Pomożesz mi? Mam coś lepszego do roboty. Nie to nie, pomyślałem. Dam sobie radę sam. Ale od czego zacząć? Całe szczęście, że mama pieniędzy zapomniała, a ciocia parasolki i wróciły na górę. Mamusiu, mówię, jak ja mam tego Maciusia rozerwać, żeby potem nie było na mnie? Nie wiesz? Dziwi się ciocia. Pokaż mu jakieś obrazki w książce, narysuj coś, może masz klocki, to razem z nim zbuduj domek. On to bardzo lubi. To znaczy, że ja mam go zabawić, a ciocia i mamusia mówiły rozerwij go. Patrzcie go, jaki to dowcipny, zaczęła się śmiać ciocia. Lubię takich wesołych chłopaków. Może i Maciuś też taki będzie, jak podrośnie. Oj, lepiej nie, powiedziała mama i tak jakoś dziwnie mi się przyglądała, że czym prędzej wyciągnąłem spod łóżka pudło z budownictwem.
Chodź, Maciuś, będę cię rozrywał. Mały jesteś, to nie rozumiesz, że jak ci powiedzą białe, to może się okazać wcale nie białe, a czarne wcale nie czarne. Ale Maciuś nawet mnie nie słuchał, a mama z ciocią były już dawno na schodach.